Drodzy Państwo, zanim rozpocznie się dzisiejszy finalny koncert Dni Gminy i Miasta Koziegłowy, za chwileczkę tutaj na scenie będą się przygotowywali wyjątkowi artyści. I tutaj, drodzy Państwo, mając te 5 minut jeszcze czasu, pozwólcie, że z panią dyrektor Miejsko-Gminnego Ośrodka Promocji Kultury zaprosimy na scenę, drodzy Państwo, przyjaciół z Węgier i ze Słowacji, którzy przyjechali z miast partnerskich, aby, drodzy Państwo, świętować Dni Gminy i Miasta Koziegłowy wspólnie z nami. Przed chwilą tutaj był pan burmistrz Ziemiańskiej Olczy ze Słowacji, a teraz bardzo bym poprosił na scenę wspólnie z Anią Dawid, tłumaczem języka węgierskiego, pana burmistrza Attilę Kobora i przywitajmy go gorącymi oklaskami. Drodzy Państwo, to jest nasz przyjaciel z Węgier, z miejscowości małej, ale bardzo aktywnej również ludźmi, młodzieżą, z którymi współpracujemy już od kilkunastu lat. Gościli tutaj na deskach Miejsko-Gminnego Ośrodka Promocji Kultury w ramach różnych wydarzeń kulturalnych i edukacyjnych. I tym razem mamy pana burmistrza, któremu chcemy podziękować wspólnie z delegacją za przyjazd i wręczyć mu pamiątkowy dyplom, pamiątkowy, drodzy Państwo, album z gminy i miasta Koziegłowy w dowód gorącego podziękowania za lata pracy, współpracy, wymiany tej między partnerskimi miastami. Bo Polak i Węgier to dwaj bratanki do wszystkich działań i tak chcemy, aby, drodzy Państwo, było w przyszłości. Attila, bardzo Ci dziękujemy, życzymy Tobie, Twojemu miastu na Węgrzech, ale i również mieszkańcom wspaniałego rozwoju, dobrej współpracy, radości i szczęścia i powodzenia w życiu samorządowym.
Köszönöm szépen, hogy itt lehetek.
Bardzo dziękuję, że mogę tu z Państwem być dzisiaj.
Nagyon örülök, hogy a két település között ilyen jó a kapcsolat.
Jestem bardzo zadowolony, że jest tak świetna współpraca między naszymi miastami.
Bár ez nem az én érdemem, mert én csak megörököltem ezt.
Co prawda to nie jest moja zasługa, ja ją tylko odziedziczyłem od poprzednika.
De nálunk most volt a második választás, és én nagyon drukkoltam érte, hogy újra polgármester lehessek, hogy itt lehessek önökkel.
Ale teraz były u nas też wybory i zostałem po raz drugi wybrany i o tyle się cieszę, że będę mógł znowu do Was przyjeżdżać i z Wami dalej współpracować.
Nagyon örülök, hogy ilyen jó kapcsolat van a két testvér település között.
Bardzo, bardzo się cieszę, że takie dobre relacje są pomiędzy naszymi miejscowościami.
Remélem, hogy ez a jövőben is így lesz. Köszönöm szépen!
Mam nadzieję, że w przyszłości też tak będzie. Dziękuję bardzo.
I chcemy przekazać ten pamiątkowy obraz, drodzy Państwo, na pamiątkę naszej współpracy, a jest to wykonany ręcznie z Osikowej Doliny Herb gminy i miasta Koziegłowy. Attila, thank you very much, dziękuję Ci serdecznie i pozdrawiamy całą delegację węgierską.
Köszönöm szépen. Köszönöm szépen a polgármester úrnak is, a településnek is. Remélem, hogy továbbra is ilyen jól fognak szórakozni. Mindenkinek nagyon jó estét kívánok!
Bardzo dziękuję i Państwu, i burmistrzowi i mam nadzieję, że będziecie mieli piękny wieczór tutaj dzisiaj wieczorem. Do zobaczenia.